Cześć, ja jestem Mervo, a to jest Apex Legends, darmowa gra typu Battle Royale, która znienacka, można powiedzieć z dnia na dzień, pojawiła nam się na rynku i zostało powiedziane: hej, słuchajcie, od tego momentu możecie tę grę pobierać, dobrej zabawy, powodzenia. I było to naprawdę fajne, świeże podejście, ponieważ ostatnimi czasy wokół niektórych gier jest tyle gdzieś tam szumu, zamieszania przed jeszcze samą premierą, gdy do wszystkiego już dochodzi, można w daną grę grać, to ja już mam delikatny przesyt. Ale słuchajcie, nie o tym, co to w ogóle jest za gra, o co w tym wszystkim chodzi. Jak już wspomniałem, jest to tryb Battle Royale. Mamy w ostatnimi miesiącami naprawdę, delikatnie mówiąc, ogromny wysyp tego typu gier i Apex bierze garściami, powiedziałbym, z wielu różnych tytułów i robi naprawdę ciekawy miszmasz z tego wszystkiego z własnymi unikatowymi mechanizmami, o których powiem również za chwilę. Przede wszystkim mamy 8 klas postaci, w tej chwili 8 legend, bohaterów, jakkolwiek chcielibyśmy ich nazywać, i przed początkiem gry wybieramy jedną z postaci. I co jest najważniejsze, możemy w tej chwili grać tylko w trzyosobowych zespołach. Oczywiście możemy do gry wejść samemu i samemu rozpocząć rozgrywkę, ale dobierz nam dwóch losowych graczy do naszego zespołu. Każda klasa postaci, każda legenda ma jedną pasywną umiejętność, jedną taką, z której można korzystać częściej za jakiś czas i jedną taką unikatową, rzadką, która się ładuje bardzo długo i możemy z niej skorzystać.
Tam.
Tam.
Tam na górę?
Tak.
No.
Jazda! Aaaa! <laughs> I na niego, pa! Pół! 110. O Jezu, nie trafiłem. Tego się nie spodziewał.
Fuck.
Leży gruby. Kolejni. 110, pysk. I jeszcze jeden.
Bang. Pięknie.
Jaka akcja! Przyjrzyjmy się teraz kolejnym kilku fajnym, unikatowym elementom w Apex, które przypadły mi do gustu. A gdzie wy jesteście? Słuchajcie.
No naprawdę?
W tym właśnie momencie powoli tracę obydwu moich sojuszników i z reguły w tego typu grach Battle Royale mam jeszcze okazję ich takiego ponownej reanimacji, podniesienia, gdy przeciwnik ich nie dobije. Również takie coś jest w Apex, natomiast w tym właśnie przypadku, który wam teraz pokazuję, zostali oni od razu dobici i w każdej innej grze tak naprawdę jedyne, co by nam w tym momencie pozostało, to albo ja sam kończę tę grę, próbuję grać sam przeciwko składom, a moi znajomi idą zrobić sobie herbatkę, poczekać czy cokolwiek innego, albo również wychodzę z gry, bo lepiej chyba zagrać od nowa we trójkę niż gdzieś tam czekać i nie wiadomo co innego robić. Sprawdźmy, czy jest jakiekolwiek rozwiązanie tego w Apex.
Bronią poza snajperką.
Ha! Udało mi się samemu załatwić trzech przeciwników i w tym momencie idę po sztandar, który leży w miejscu, gdzie wcześniej został zabity mój sojusznik.
Boże.
Jak tu mogę stąd wyjść?
Tu nie wyjdziesz. Musisz wyjść tutaj.
Jak zdążę ciebie ten, no to potem Kromkę zdąży...
Zdążysz, zdążysz, zdążysz.
Dwa sztandary, nie?
Mam zako. Tak, i tutaj akurat są w miarę blisko to te. Tu jest kolejny. Nie zdążyłem oznaczyć.
Kromka, wytrzymaj!
Easy.
Z ciała naszego sojusznika wypada sztandar i mamy 90 sekund, żeby go podnieść, a następnie musimy donieść go do sygnalizatora. Są takie zielone punkty rozmieszczone na mapie w wielu różnych miejscach, jeśli ich około 20-30, nie pamiętam w tej chwili, i każdy z nich jest jednorazowy, co znaczy, że gdy już uratujemy jedną osobę z naszej drużyny przy tym punkcie, to żeby uratować drugą, musimy iść do jakiegoś innego punktu. Z naszej perspektywy całe spadanie i odradzanie się wygląda w ten sposób. Weź tam idź do tego sztandaru od razu, co? Bo macie czas.
Idę, idę, idę od razu, no. Od razu.
Jeszcze nigdy się nie respiłem, zobacz jak to działa.
Proszę bardzo, Mervo, dwa razy więcej subskrypcji kierowany przez Jakub Kromka Chleba Górka. O właśnie. No i co teraz, Mervo? No?
<laughs> Nie klikaj, po co?
No?
Ty, lecę z góry. Czy ja coś muszę zrobić?
Nie, nie.
To wszyscy mnie widzą, że ja spadam, nie? Teraz?
Tak, teraz się wszyscy.
Wow! W Apex nie ma obrażeń od upadania, także jak sami widzicie, z dowolnie wysokiej wysokości możemy spaść na dół i zupełnie nic nam się nie stanie. Co więcej, nie mamy żadnych broni, amunicji, niczego przy sobie, także dla jakichkolwiek przeciwników wokół jesteśmy naprawdę łatwym i dosyć takim chętnym kąskiem do rozwalenia, bo wszyscy wokół widzą, że ten samolot przyleciał, że ktoś z niego spada, wiedzą, że jesteśmy bezbronni, także śmiało mogą nas atakować. Wracając do tej podstawowej akcji, którą wam wcześniej omawiałem, po uratowaniu już jednej osoby musieliśmy znaleźć drugi sygnalizator, żeby odrodzić kolejną osobę.
Jak pójdziesz do mnie, to puszczę ziperkę.
Balon masz, Mervo, z prawej.
Chodź do balona. W tym momencie postanowiłem skorzystać z balona. Polega to na tym, że wjeżdżamy na takiej lince na górze i możemy w dowolne miejsce wystrzelić się na mapie. Dzięki temu jest takich balonów, również są one gdzieś tam umieszczone w różnych miejscach na mapie i dzięki temu można się dużo szybciej przemieszczać. Dodaje to wszystko takiej fajnej dynamiki rozgrywki i sprawia, że nagle znienacka wokół nas może pojawić się sporo przeciwników, albo my możemy kogoś znienacka zaatakować. Jednak w tym przypadku wykorzystałem to tylko po to, żeby szybciej przemieścić się do sygnalizatora i żebyśmy z powrotem mogli grać we trójkę, dobrze bawić się i załatwiać przeciwników.
Dole. Grof, co ja trafiam?
Chodź, Kromek.
Pobiegła stąd.
I'm coming. Aha, i mam gościa na plecach.
Cofaj, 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 Kromek.
Pomóc wam?
Biegnie do mnie. O Jezus Maria.
Jest tu, jest tu, jest tu.
W środku.
Za tobą.
Super.
Głupia.
A, to był sam w teamie. Kromka, weź jego rzeczy, nie ruszaj mu.
Tak.
Na pewno z Battle Royale znacie sytuację w stylu, no przeciwnik jest tam, za tym drzewem, za skałą, za tym budynkiem, albo no zostawiłem ci broń w tym budynku, możesz ją podnieść. Tu jak wejdziesz, to w pokoju po lewej i tam za drzwiami przy szafie <laughs> i czasami ciężko gdzieś tam określić, gdzie jakie przedmioty leżą, czy gdzie są przeciwnicy. W Apex bardzo łatwo jest to rozwiązane, możemy oznaczyć dowolne miejsce na mapie, że gdzieś tam się znajduje wróg, albo dowolny przedmiot, jakąś właśnie kamizelkę, broń, cokolwiek. Dzięki temu nasz sojusznik bardzo łatwo może to wszystko znaleźć.
Tutaj macie niebieską tą czesta niebieskiego. Ziomuś. Rzucam wam jakby co? Życie? Leżysz.
Dobra, tam jest jeszcze jeden.
Leżysz, lamusie.
Tam gdzieś. Nie zbierajcie teraz lutów, po co?
Macie jeszcze jednego tam?
Mhm.
Powinien być jeszcze gdzieś. Za skałą jest?
Jest.
Nie. Nie ma go tu.
Tu gdzieś.
Aha, jest.
O, jest tu. Dajcie radę we dwójkę.
Walnąłem go mocno. Chyba padł?
Dobra, poszedł.
Dobra.
Nice.
Ta gra nie wymaga od nas poświęcania specjalnie dużej uwagi ekwipunkowi. Okej, nie jest tak prosto jak w Fortnite, że przebiegamy po przeciwniku i automatycznie podnosimy po nim amunicję i tak dalej, ale nie jest też tak to skomplikowane jak w niektórych innych berkach, że musimy większą uwagę poświęcać dodatkom do broni, zdejmować, zakładać, przejmować się różnymi takimi rzeczami. W Apex jest takie trochę, powiedziałbym, pośrodku. Oczywiście musimy zwracać uwagę na amunicję, sami ją podnosić i wiedzieć, która do jakiej broni będzie nam przydatna. Ale jeśli na przykład wymieniamy sobie broń na inną, a nasza broń ma gadżety, ma różne dodatki, które też nam przydadzą się do tej drugiej broni, zostaną one przerzucone automatycznie. Również po prostu fizycznie nie będziemy w stanie skorzystać z gorszego dodatku, z gorszej kamizelki niż tą, którą mamy na sobie, co sprawia, że no nie musimy się tym jakoś specjalnie przejmować, że podnosząc rzeczy po przeciwniku weźmiemy coś gorszego i jakoś sobie popsujemy ten ekwipunek, po prostu gra nam to uniemożliwi. Również taka bardzo fajna, prosta, widoczna opcja w naszym ekwipunku to to, że jeśli jakiś dodatek mamy, z którego nie jesteśmy w stanie skorzystać przy żadnej naszej broni, to będzie to po prostu przekreślone na czerwono. Oczywiście gra również oferuje nam dodatki w postaci różnych apteczek, strzykawek, tarczy ładowanych i tak dalej, no, którymi po prostu uzupełniamy sobie zarówno tarcze, jak i punkty zdrowia. Jest kilka takich elementów oraz granaty, które troszeczkę jeszcze są dla mnie nieintuicyjne w użytku. Ok, to jest tak zrobione trochę pod konsolę, ewidentnie pod konsolę według mnie, ale fakt, że musimy najpierw sobie wybrać, z którego granata będziemy korzystać przy takim naszym pierwszym wyborze, później klikamy i go bierzemy jak gdyby do ręki, później decydujemy, gdzie on leci, widząc tą parabolę lotu i tak dalej. Jeszcze się do tego za bardzo nie przyzwyczaiłem i tak średnio mi się z tej opcji korzysta.
Kromka, wejdź na moją kamerę.
No jest to.
Widzisz, to jest przeciwnik.
No widzę.
Mhm.
Brawo.
No trollowałem go. Ciekawostką również jest fakt, że po zabiciu przeciwnika kolor skrzynki z ekwipunkiem, który z niego wypada, wskazuje nam na to, jakiego typu przedmiotów możemy tam się spodziewać, tak? Jeśli kolor jest fioletowy czy złoty, no to wiemy, że będą tam jakieś super legendarne, epickie, czy jakkolwiek to tam się nazywa, przedmioty i być może zdobędziemy coś lepszego niż mamy w tej chwili przy sobie. Na przykład złoty karabin snajperski, który kiedyś zdobyłem ze zrzutu, okazał się naprawdę mocną bronią i jednym strzałem w głowę potrafiłem zabijać przeciwników. Nie wiem jeszcze, jak do końca te bronie są zbalansowane. W ogóle cały balans tej rozgrywki to jest ciekawy temat, bo jak już wam mówiłem, wszystko jest w tej chwili stworzone wokół gry drużynowej. 3 na 3, być może to będzie kiedyś rozszerzone na jeszcze jakieś większe drużyny, ale nie wiem, jak w tej chwili ta gra miałaby wyglądać, mogłaby wyglądać w jakimś trybie jednoosobowym właśnie Battle Royale chociażby, tak? No bo każda klasa postaci jako pojedyncza klasa, gdyby nie miała nikogo innego, to część z tych klas byłaby bardziej bezużyteczna niż właśnie gdy możemy współpracować z nimi w drużynie, gdy te umiejętności jak gdyby nawzajem się uzupełniają. Ciekawym elementem jest również początek rozgrywki, ponieważ losowo zawsze jedna osoba z drużyny jest tak zwanym przywódcą, takim kierującym i możemy wszyscy lecieć w to samo miejsce. Oczywiście każdy z tej trójki może się odłączyć i polecieć sobie gdzie tylko chce, ale jest to fajna rzecz i dzięki temu łatwiej wszyscy we trójkę możemy wylądować zawsze w tym samym miejscu, jeśli tylko chcemy. Gra jest dynamiczna, łatwo się poruszać, szybko to wszystko płynnie wygląda, możemy robić wślizgi, możemy wspinać się po takich niższych ścianach. Naprawdę z takimi elementami nie miałem rozgrywki. Czasami to, co mnie irytowało, to fakt, że miałem takie wrażenie, że bronie czasami zasłaniają niemal pół ekranu przy celowaniu i strzelając w kogoś tak naprawdę mało widziałem, bo widziałem tylko moją broń, która prawie gdzieś tam cały ekran mi zasłaniała. Nie wiem, czy jest to tylko moje wrażenie, jakoś tak dziwnie mi się momentami przez to strzelało. No oraz oczywiście to, co mają do siebie Battle Royale, to fakt, że mid-game potrafi być czasami nudny i biegać gdzieś tam przez kilka minut, nie widząc w ogóle przeciwników. Oraz fakt, że nie ma w tej grze żadnego takiego elementu, który chociażby podobał mi się w Realm Royale, tak? Że możemy od początku sobie zdobyć gdzieś loot i czekać, jeśli zdobędziemy jakieś super broń, to tak naprawdę czekać, chować się i możemy spokojnie dalej wygrać rozgrywkę. Nie ma takiego elementu, który sprawia, że grając agresywniej, zabijając przeciwników, gdzieś tam starając się, wykonując być może jakieś zadania, będziemy w stanie w przyszłości zdobyć większy loot i zapewnić sobie łatwiejszą wygraną. Taki element, który by sprawiał, że aktywniejsza gra ułatwi nam wygranie w przyszłości. Nie wiem, czy dobrze rozumiecie, o co mi chodzi, a jakaś taka super pasywna gra może nam utrudnić rozgrywkę, co by sprawiało według mnie w to, że wszyscy gdzieś tam grają bardziej dynamicznie. Tak, być może jakiś taki element chciałbym, żeby został dodany do Apex Legends. Ale poza tym grało mi się do tej pory naprawdę przyjemnie. Jeśli chcecie sobie wypróbować, to gra jest darmowa i napiszcie, co o tym wszystkim sądzicie. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!